Jeśli słuchasz tę wiadomość, to znaczy, że szczęście, którego pragniesz, pragnie również Ciebie i zapuka do Twoich drzwi. Lada chwila, lada moment. Dla niektórych to będzie jeden dzień, dla niektórych to będzie miesiąc, dla innych maksymalnie do roku. Będzie, kochani, w Waszym życiu bardzo duża, pozytywna zmiana. Um, spełnienie Waszych marzeń związanych z rodziną, domem, czy też mm, wejściem w przepiękną, e, cudowną relację, czy też jeżeli jesteście w relacji, to e, sformalizowaniem nawet takiej relacji. E, kochani, mm, oczekujcie wszystkiego, co najlepsze. Mm, to czytanie jest również pewnego rodzaju afirmacją dla Was, a więc nie ma przypadków, jeżeli słuchasz tego nagrania, to znaczy, że w Twoim polu energetycznym jest zapisana informacja o dobrobycie, dostatku, szczęściu i życzę Ci tego z całego serca.